Nie zamknąłem drzwi i testuję teraz. Idę właśnie. Filmuję się z dwóch stron. Może będzie mnie widać, może nie. Może tak, może nie. O, tu na tej lodówce chciałem siąść. Ja wiem, że tam aparat na balkonie, nawet go nie widać, jest tak zamaskowany. Ale dobra, to ja pójdę może. No to będzie same nogi widać. To miał być taki szybki test, dwuminutowy może. Na papierosa. Miałem właściwie siąść na tej lodówce. O, miałem siąść na niej. <laughs> Miałem siąść na tej lodówce. I chciałem być nagrywany, więc macham sobie do aparatu. I dobra, mogę wrócić już, bo to miało być krótką chwilę. <laughs> Zaledwie 2 minuty. Tam i z powrotem. Dobre słońce jest. Mógłbym wyjść na spacer, ale nie chcę z kijkiem paradować, bo to tak dziwnie wygląda. Wszyscy się patrzą. Każdy się skupia na mnie. Ludzie zapominają. Samochód właśnie odjeżdża. Jakiś gość po prostu. Z rudą brodą. Dobra, niezły typ.